Hormon wzrostu, a zdrowie i długowieczność. Zapraszam. Witajcie, witajcie na w kolejnym odcinku z serii Profesor. Na początek wielkie dzięki za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze i prosimy jak zwykle o więcej, o kolejne subskrypcje, komentarze i lajki. Zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Zapraszam do odwiedzenia sklepu S C E T V, gdzie znajdują się moje dwie książki, jedna o siarce, druga o nutraceutykach. I jak ktoś będzie chciał, to mogę napisać dedykację. Więc zapraszam do zakupów. I zapraszam dzisiaj szczególnie do odwiedzenia mojej strony Centrum Świadomej Edukacji. Link będzie w opisie pod filmem. Dlaczego? Bo ponieważ w Centrum Świadomej Edukacji znajduje się informacja na temat naszego najnowszego warsztatu dotyczącego zmysłów, który będzie robiony przy współpracy ze Stowarzyszeniem Rozwoju Psychoruchowego, Psychoruchowego Mango. Odbędzie się to dziesiątego września tego roku, więc serdecznie zapraszam i odwiedzajcie od czasu do czasu y, tą stronę. Też będziecie tam mogli się dowiedzieć o kolejnych naszych jakichś działaniach związanych z warsztatami edukacyjnymi, jakimiś wykładami czy, czy innymi naszymi działaniami. Ok. No a w dzisiejszym odcinku kolejny, od, kolejny temat poświęcony hormonom. Dzisiaj hormon wzrostu, czyli hormon młodości, długowieczności, pigułka przeciwstarzeniowa, okrzyknięty najcudowniejszą substancją końca dwudziestego wieku. W latach dziewięćdziesiątych, dokładnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, odbyło się pierwsze takie badanie, które dotyczyło właśnie efektów przeciwstarzeniowych hormonu wzrostu, który był podawany egzogennie u seniorów. No i te efekty były dosyć zdumiewające, bo okazało się, że seniorzy odzyskali masę mięśniową, zredukowali poziom tkanki tłuszczowej, ich skóra nabrała blasku, wyglądała dużo młodziej, dużo była bardziej napięta, była nawilżona, no bo wraz z wiekiem ta skóra staje się coraz bardziej sucha. No i wtedy stwierdzono, że hormon wzrostu jako substancja, która, jako hormon peptydowy, który jest wytwarzany w organizmie, ale wraz z wiekiem jego stężenie, jego produkcja spada, mógłby być zastosowany w terapii, w takiej hormonalnej terapii zastępczej u seniorów, żeby w jakimś stopniu przedłużyć im życie i spowolnić proces starzenia. No i zrobił się wielki hype na tą substancję. No ale oczywiście rozpoczęły się badania w tym kierunku, czyli, czyli wie, wiele innych. Od, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku zaczęto yy, przeprowadzać różne badania kliniczne właśnie w tym wskazaniu, takim trochę off-label, czyli u zdrowych pacjentów, zdrowych seniorów, co się wydarzy, jeśli zastosuje się iniekcję z, z, właśnie z, z rekombinowanego hormonu wzrostu. No i potem dokonano metaanalizy tych wszystkich badań, ponad trzydziestu, i okazało się, Że nie jest tak cukierkowo, że te efekty kliniczne nie są wcale takie obiecujące, jakby mogło się wydawać w tym pierwszym badaniu, które zostało pilotażowym, które zostało przeprowadzone na początku, na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, na początku lat dziewięćdziesiątych, o tak. I efekty uboczne były dosyć znaczące, pojawiały się różnego rodzaju efekty jakby niepożądane tej kuracji. No i sama kuracja była ekstremalnie droga. I dlatego w podsumowaniu eksperci stwierdzili, że jednak hormon wzrostu nie jest pigułką przeciwstarzeniową, że nie jest tym, tą fontanną młodości, tak? Że y, początkowy zachwyt troszkę opadł, no i pojawiło się pewne rozczarowanie i dzisiaj hormon wzrostu nie jest tak powszechnie stosowany czy przepisywany w medycynie przeciwstarzeniowej przez wszystkich specjalistów z, zajmujących się biogerontologią, tak? Aczkolwiek istnieje pewna dyskusja, stała dyskusja, która do tej pory nie została jakby rozwiązana pomiędzy endokrynologami, a właśnie specjalistami, medy- specjalistami medycyny starzeniowej, jak to z tym hormonem wzrostu jest. Bo pewne, yy, pewne wnioski mają zbieżne specjaliści jednej dziedziny i specjaliści drugiej dziedziny, że hormon wzrostu jest bardzo ważny, żebyśmy go stale wytwarzali, żebyśmy go nie mieli poniżej jakby normy dla danego wieku, yy, po, poniżej normy fizjologicznej dla dane, danego wieku. To na pewno taki jest konsensus. Czyli jest on wskazany dla osób, którzy, dla wszystkich i młodszych, i starszych, i seniorów, którzy mają stężenia hormonu wzrostu poniżej normy fizjologicznej dla, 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 dla tego wieku i dlatego i, i wywołane są choroby związane z zbyt niskim poziomem hormonu wzrostu. Więc to jest pierwszy konsensus i zgodność pomiędzy tymi ekspertami. Drugi, a drugi, drugi konsensus i zgodność jest taka, że, no, że wraz z wiekiem spada jego zawartość, no ale nie dogadali się, jeśli chodzi o to, czy podawanie hormonu wzrostu jako hormonalna terapia zastępcza u zdrowych seniorów ma rację bytu. Bo jedni twierdzą, że nie, drudzy, że tak. I, a ci, co twierdzą, że tak, z tej grupy medycyny przeciwstarzeniowej, też nie zawsze, nie zawsze mają jakby pełen obraz, co się dzieje po podaniu hormonu wzrostu. Ja dzisiaj właśnie postaram się trochę więcej na ten temat opowiedzieć i jakby popolemizować z tym tematem. Czy hormon wzrostu jest hormonem młodości, czy nie jest? Czy wręcz może nawet nasilać proces starzenia? Najpierw powiedzmy sobie, czym jest ten hormon młodości, znaczy czym jest ten hormon wzrostu. No jest to silny hormon wytwarzany w przysadce mózgowej pod wpływem hormonu nadrzędnego z podwzgórza, gonado, somatoliberyny. Sam hormon wzrostu nazywa się somatotropiną, a hamowany jest przez y, związek, który się nazywa somatostatyna. No i on, jego pośrednikiem w działaniu, bardzo silnym, istotnym jest insulinopodobny czynnik wzrostu, I G F jeden.
który jest wytwarzany głównie w wątrobie. I hormon wzrostu razem z I G F jeden tworzy taką parę, która wpływa na wszystkie komórki, tkanki organizmu. Wszystkie, od skóry poprzez mięśnie, kości, układ nerwowy, układ immunologiczny, no wszystko, tak? Czyli on ma bardzo silne działanie ogólnoustrojowe. I teraz niedobór hormonu wzrostu wynikający na przykład z niedoczynności przysadki, nie wiem, coś się w przysadce złego dzieje, jest jakiś, jakaś torbiel, jakiś uraz, na przykład mechaniczny mógł być, jakieś niedokrwienie, no toż przysadka przestaje produkować hormon wzrostu, jego stężenie spada, spada I G F jeden także i rozpoczynają się różnego rodzaju zaburzenia metaboliczne i inne, ogólnoustrojowe, które bardzo negatywnie wpływają na zdrowie człowieka, tak? Bo w sferze psychicznej rozwija się depresja, zaburzenia nastroju, poczucie osamotnienia, izolacji, agresja, może się pojawiać, mogą się pojawiać no, takie symptomy depresyjne, zaburzenia snu, czyli psychika ulega roz, rozwa-, rozwaleniu, tak? Tak kolokwialnie mówiąc. Jeśli chodzi o ciało, to masa mięśniowa spada, rośnie tkanka tłuszczowa, zwiększa się ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, zwiększa się ryzyko rozwoju otyłości, rozwój cukrzycy, rozwijają się problemy z układem odpornościowym, spada, jakby, zwiększa się podatność na różnego rodzaju infekcje, zmniejsza się masa kostna. Czyli ogólnie rzecz biorąc, w takich przypadkach uzupełnianie hormonu wzrostu jest obligatoryjne dla takich pacjentów, żeby czuli się dobrze psychicznie, żeby poprawiały się ich funkcje poznawcze, nastrój, żeby wspierał się, wspierało się działanie układu odpornościowego, żeby rosła masa mięśniowa, redukow-, masa mięśniowa redukowała tkanka tłuszczowa, czyli hormon wzrostu czuwa nad prawidłową kompozycją ciała. E, oczywiście kości się stają mocniejsze, skóra staje się ładniejsza. No, ogólnie rzecz biorąc, ciało człowieka jest w dobrej kondycji i fizycznej, i psychicznej. Tak? Tak działa hormon wzrostu. Tylko teraz, jak już wspomniałem na początku, wraz z wiekiem jego stężenie najwyższe jest wtedy, kiedy rośniemy na długość, tak? No bo jego główną funkcją, jak sama nazwa wskazuje, jest wzrost ciała na długość, wzrost kości długich na długość. Po tym okresie jego stężenie sukcesywnie spada. Osoby, które są w wieku około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu lat, mają połowę tej wartości w swojej surowicy krwi niż osoby młode. Ale okazuje się, że jedna trzecia, jedna trzecia, to jest bardzo duża liczba z populacji senioralnej, wykazuje stężenia G H, czyli hormonu wzrostu, somatotropiny oraz insulinopodobnego czynnika wzrostu I G F jeden na poziomie osób chorych, które mają niedoczynność przysadki. A ty nie wiesz, szanowny seniorze, czy nie jesteś przypadkiem w tej grupie i czy dolegliwości i zaburzenia zarówno w centralnym układzie nerwowym, jak i w całym ciele, czy w układzie odpornościowym nie są wynikiem zbyt niskiego poziomu tego hormonu.
Czyli ja, jakby w tej sytuacji jesteś idealnym pacjentem do uzupełniania egzogennego właśnie, podawania egzogennego tego hormonu, tak? Ale, tutaj jest jedno ale. Ale teraz, znaczy jedno ale jest takie, że jeżeli podwyższymy poziom hormonu wzrostu u osób, u osoby starej, starszej, tak, do poziomu takiej jak miała, jak była młoda, to czy, jakie, jakie będą efekty biologiczne? Czy takie, takie postępowanie przyniesie same korzyści, czy mogą się pojawić jakieś działania niepożądane? No i wielu specjalistów zajmujących się hormonem wzrostu twierdzi, że właśnie ryzyko działań niepożądanych, czyli podawanie hormonu wzrostu powyżej normy fizjologicznej dla, danej, dla danego wieku, czyli wchodzimy w jakby w suprafizjologiczne dawki, przynosi więcej niekorzyści, więcej działań niepożądanych niż tych korzyści. Bo mogą pojawić się problemy z cukrzycą, z insulinoopornością, pojawiają się różnego rodzaju obrzęki, bóle stawów, neuropatie uciskowe, czyli ten płyn, który się gromadzi w ciele, może uciskać na nerwy i wywołać na przykład zespół cieśni nadgarstka, czy gdzie indziej mogą się pojawiać jakieś uciski na nerwy. Mo- mogą być długofalowe podawanie hormonu wzrostu, zwiększa ryzyko też rozwoju choroby nowotworowej. Szczególnie jeśli gdzieś w naszym ciele pojawiła się, pojawił się zalążek takiej choroby. No bo hormon wzrostu jest hormonem anabolicznym, jest hormonem, chorobem, jest hormonem dającym sygnał do namnażania się komórek, do wzrostu. Więc jest ryzyko, że podawanie hormonu wzrostu ponad normę fizjologiczną dla danego wieku zwiększa ryzyko pojawienia się poważnych chorób, które skracają nam życie. Które, uwaga, jeszcze raz, skracają nam życie. Druga sprawa jest taka, że hormon wzrostu, który który szczególnie w obecności innych hormonów anabolicznych, które krążą w, w surowicy krwi, na przykład insuliny, wtedy kiedy mamy duży dowóz aminokwasów, duży dowóz kalorii, glukozy, spowoduje razem z insulinopodobnym czynnikiem wzrostu nadaktywność takiego szlaku sy- sygnałowego, który się nazywa mTOR. I to jest sygnał stałego anabolizmu we, we wszystkich komórkach ciała. Innymi słowy, hormon wzrostu, który jest podawany w suprafizjologicznej dawce w stosunku do tego, co my sami sobie produkujemy, jak jesteśmy zdrowi, nawet jeśli produkujemy tego mniej, jak, jak się starzejemy, powoduje stałą aktywację szlaku i wyłączenie anabolicznego i wyłączenie szlaków katabolicznych, które oczyszczają nas z różnych złogów, czyli zablokuje tak zwaną autofagię. Ja o tym mówiłem wielokrotnie. <clears throat> Proces starzenia jest związany z gromadzeniem śmieci w komórkach. Jeśli hormon wzrostu z insulinopodobnym czynnikiem wzrostu wraz z insuliną i nadmiarem kalorii i aminokwasów cały czas pobudza mTOR, to nasze komórki nie mają kiedy posprzątać swojej, swoich wnętrzości, wnętrzo, wnętrzości. A to oznacza, że jak są napchane takimi śmieciami, to pojawiają się różne procesy, które je zabijają albo sprzyjają rozrostowi i namnażaniu się komórek starczych, tych komórek zombie, które są odpowiedzialne za proces starzenia. I jeżeli teraz ta populacja komórek zombie, tych komórek starczych jest zbyt duża, to rozwija się w organizmie pewien taki syndrom, taki fenotyp, który przyspiesza, który jest odpowiedzialny za starzenie i to starzenie przyspiesza. Rozwija się zapalenie starcze, rozwija się stres oksydacyjny, degraduje się tkanka łączna. Degraduje się tkanka łączna. Czyli hormon wzrostu w dawce suprafizjologicznej może spowodować cukrzycę, może spowodować insulinooporność, może spowodować rozrost yy, różnego rodzaju nowotworów, obrzęki, bóle i przyspieszyć proces starzenia. Uwaga, jeszcze raz powtórzę, przyspieszyć proces starzenia. Nie zahamować, tylko przyspieszyć. Czyli początkowo hormon wzrostu odbudowuje tkanki, bo daje sygnał do na przykład naprawy różnych uszkodzeń, do syntezy kolagenu, czyli początkowo wyglądamy lepiej, mamy większą masę mięśniową, jesteśmy szczuplejsi, mamy ładniejszą skórę, ale w środku gromadzą się szybciej komórki starcze. Czyli hormon wzrostu długofalowo wcale nie jest hormonem młodości. Skąd to wiemy? Z badań na zwierzętach i obserwacji ludzi, którzy mają uszkodzony albo są w jakimś stopniu genetycznie uszkodzeni w kierunku właśnie działania hormonu wzrostu. Mówię tu o pewnych rodzajach, pewnych odmianach karłowatości. I w tych badaniach, zarówno tych in vivo na zwierzątkach, jak i tych obserwacyjnych, udowodniono ponad wszelką wątpliwość, że jeśli hormon wzrostu jest poniżej wartości fizjologicznej od samego początku, jeśli ten sygnał G H I G F jeden mTOR jest słabszy niż u przeciętnego człowieka, to takie osobniki żyją dłużej i są zdrowsze. To zostało udokumentowane na zwierzętach laboratoryjnych. Szczury, które nie produkowały hormonu wzrostu w takiej ilości, co produkowały dzikie odpowiedniki, żyły dłużej, o, znacząco dłużej w stosunku do tamtych e, szczurów, a osobniki, o, o, ludzie, którzy cierpią na zespół, kar-, znaczy na chorobę, na karłowatość typu Laron, Larona, żyją w dobrej kondycji długo i dużo rzadziej zapadają na choroby na przykład sercowo-naczyniowe, cukrzycę czy choroby nowotworowe niż ogół populacji. Czyli hormon wzrostu Jest hormonem przyspieszającym proces starzenia, pomimo że zewnętrznie wyglądamy krótkofalowo, krótkoterminowo młodziej. Czyli lepiej jednak słuchać tutaj natury i no, pogodzić się z tym, że z wiekiem spada nam poziom hormonu wzrostu, no bo my go nie potrzebujemy już w takiej ilości, jak potrzebowaliśmy go, jak byliśmy młodzi, kiedy rośliśmy. Pogodzić się z tym faktem. Oczywiście zbadać się, czy nie mamy go za mało, czy nie jesteśmy w tej grupie, która ma ten hormon wzrostu no, na poziomie osoby chorej, z niewydolnością przysadki, bo wtedy można rozważyć, nawet powinno się rozważyć, pod oczywiście kontrolą lekarza, podawanie hormonu wzrostu, żeby wykorzystać jego pozytywne działanie na organizm ludzki. Tu mówię w sferze psychicznej, kompozycji ciała, masy, masy kostnej czy układu odpornościowego. Więc to na pewno trzeba zrobić. I najlepiej jest dbać o naturalny, fizjologiczny poziom hormonu wzrostu, oczywiście adekwatny do, do, do wieku, za pomocą niefarmakologicznych metod. I te niefarmakologiczne metody to są posty przerywane, bo udowodniono, że po dwudziestu czterech godzinach niejedzenia stężenie hormonu wzrostu drastycznie rośnie, nawet do dwóch tysięcy procent. Oczywiście to nie jest tak, że ta ilość hormonu wzrostu przekracza normę fizjologiczną danego wieku. Nie, organizm wszystko sobie reguluje. Tylko to jest ta wartość, która zapewnia nam y, optymalne zdrowie. Dlaczego hormon wzrostu wytwarza się w czasie głodówki, w czasie postu? Jest to jakby naturalny proces, który jest pobudzany przez grelinę, taki hormon y, głodu, czyli jak głodujemy, zwiększa się ilość greliny, ta działa na podwzgórze, podwzgórze puszcza somatoliberynę, somatoliberynę pobudza przysadkę mózgową do produkcji somatotropiny po to, żeby po pierwsze utrzymać poziom cukru we krwi, no bo głodówka jest sytuacją stresogenną dla organizmu i organizm robi wszystko, żeby wrócić do homeostazy, między innymi podwyższa poziom cukru we krwi, puszcza różne hormony, adrenalin, adrenalinę, kortyzol i właśnie glukagon i hormon wzrostu. Właśnie po to, żeby podwyższyć poziom cukru we krwi. I druga sprawa jest po to, druga funkcja hormonu wzrostu jest taka, żeby utrzymać, nie redukować masy mięśniowej, żeby zachowywać masę mięśniową w czasie niespożywania kalorii ani białek. Bo to jest funkcja ewolucyjna. My jak polowaliśmy, to te polowania nie zawsze były udane, były powiązane z dużym wydatkiem energetycznym, czyli byliśmy w deficycie energetycznym, w deficycie kalorii, w dużym stresie. I hormon wzrostu był puszczany po to, żebyśmy nie tracili mięśni, które były potrzebne do tego, żeby polować albo uciekać. Walcz albo uciekaj. Na przykład jak nas, nas zaatakowała jaka, jaki, jakiś drapieżnik.
Po to był hormon wzrostu, czyli hormon wzrostu ma tu funkcję oszczędzające masę mięśniową i podwyższające poziom cukru we krwi w poście. Dlatego, się, dlatego rośnie go taka duża ilość. I G F jeden też rośnie, no bo to jest jakby konsekwencja zwiększonego wydzielania hormonu wzrostu, <clears throat> ale I G F jeden jest związany z białkami wiążącymi. On nie jest taki aktywny, dlatego nie jest przerwana autofagia, nie jest, nie jest, nie jest mm, mocno włączony mTOR, czyli głodówka podwyższa poziom hormonu wzrostu, ale jednocześnie nie wyłącza tych efektów przeciwstarzeniowych procesów katabolicznych i autofagii. Tak to jest wyregulowane. Więc posty, no im dłużej pościsz, tym większy masz wyrzut hormonu wzrostu, a jak jeszcze to połączysz z intensywnym, interwałowym wysiłkiem fizycznym, to, po, to wzrost poziomu hormonu wzrostu jest jeszcze wyższy. Czyli głodówka, czy tam post, tak się inaczej, le-, lepiej nazywane, nazywamy ten proces postem przerywanym, plus intensywny wysiłek fizyczny, na przykład aerobowy, anaerobowy, mieszany, yy, angażujący wiele grup mięśniowych, ale krótko, yy, trwający krótko, tak? Intensywny, trwający krótko. To są najlepsze ef-, najlepsze metody na podwyższanie naturalne poziomu hormonu wzrostu, tak żeby przez lata utrzymywać go na swojej właściwej fizjologicznej, na, na swoim właściwej fizjologicznym poziomie, nie przekraczającym zbytnio tego, co natura nam daje, co jest potrzebne do tego, żeby być, być zdrowym, ale żeby się nie zestarzyć szybciej. I właśnie w takim jakby modelu ja tutaj sugeruję, żeby, żeby taki model zachować. Czyli raczej nie, nie przyjmować egzogennego hormonu wzrostu, jak jesteśmy zdrowi, bo to nie jest wcale pigułka przeciwstarzeniowa. Ryzyko działań niepożądanych jest dosyć spore, ryzyko działań niepożądanych odległe jest nieprzewidywalne, a efekty mogą być różne. Szczególnie, że badania molekularne pokazują, że tak naprawdę hormon wzrostu suprafizjologiczny przyspiesza proces starzenia, a nie spowalnia. Więc lepiej dbać o ten nasz naturalny cykl wyrzutu hormonu wzrostu. Są oczywiście jeszcze inne metody, no typu suplementacja aminokwasami, yy, tylko że doustne podawanie na przykład argininy, bo jest taki test argininowy wyrzutu yy, hormonu wzrostu z przysadki, ale to jest test dożylny, więc tutaj te podawanie do, do, doustne ma bardzo słabe działanie na wyrzut hormonu wzrostu. To już lepsza jest cytrulina, bo cytrulina omija enzymy, które rozkładają argininę i, i jakby cytrulina jest metabolitem, który prekursorem wytwarzania argininy i dzięki temu zwiększa jej ilość bardziej niż podawanie samej argininy. No tak, taka jest filozofia podawania cytruliny. Aczkolwiek mówię, podawanie zarówno argininy, jak i cytru-, cytruliny nie ma dużych efektów jakby boosterowych dla hormonu wzrostu, tak samo jak glicyna, bo y, czytałem książkę, w której, w której Autor podawał, że podawanie na trzydziestu gramów glicyny, tego aminokwasu, który znajduje się w kolagenie, zwiększa nawet dziesięciokrotnie wyrzut hormonu wzrostu. No ale to jest trzydzieści gram, to jest bardzo dużo. Bardzo dużo, jeśli chodzi o suplementację glicyną. Więc z mojego punktu widzenia hormon wzrostu, mimo że początkowo wydawał się cudownym lekiem na proces starzenia, rzeczywiście dawał efekty, bo hormon wzrostu na przykład jest stosowany off-label w medycynie sportowej jako przyspieszacz gojenia ran. Bo rzeczywiście on nasila syntezę kolagenu, on regeneruje tkanki. W jakimś stopniu czujemy i wyglądamy młodziej. Więc można pod okiem oczywiście fachowca, który się zajmuje tą dziedziną, najlepiej endokrynologa, no przyjmować krótkoterminowo hormon wzrostu, żeby się zregenerować, ale długofalowe podawanie jako hormonalna terapia zastępcza no niesie, niesie ze sobą duże ryzyko. Duże, duże ryzyko, no mówię, działań niepożądanych, jak i także w jakimś stopniu przyspieszenia procesu starzenia. Więc nie. Tylko i wyłącznie dbajmy o własny poziom, o stymulację endogennego, endogennej produkcji hormonów wzrostu za pomocą postów, za pomocą intensywnego wysiłku fizycznego, no i monitorujmy też jego stężenie. I, i hormonu wzrostu, i I G F jeden, tak? Żebyśmy wiedzieli, gdzie jest nasza, nasz, jakie jest nasze stężenie w stosunku do norm dla danej grupy wiekowej, tak? Bo jak będziemy poniżej, jak będziemy mieli objawy, jak będziemy mieli stężenia osoby, która jest chora na niewy-, podobnej do, do, do takiej osoby, która jest chora na niewydolność przysadki, to podawanie zewnętrzne ma uzasadnienie i, i wtedy oczywiście można rozważyć tak, taką procedurę. Dobrze, tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o hormon wzrostu. Zapraszam do oglądnięcia moich wszystkich poprzednich filmów. Tutaj szczególnie mówię o D H E A, o innym hormonie, prekursorze z hormonów steroidowych, też uznawanym za, można powiedzieć, hormon przeciwstarzeniowy. Zapraszam do subskrybowania kanału, do lajkowania, komentowania. Zapraszam na naszą grupę na Facebooku, do sklepu, jeżeli chcecie kupić moje książki. I wejdźcie na stronę Centrum Świadomej Edukacji i zapraszam na, na to wydarzenie, które się odbędzie dziesiątego września we Wrocławiu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!